Wschód brzmi jak AIDS. Dla niektórych. Dla głupich. Dla mądrych brzmi jak szansa. Rzeszowianie, nie umiemy docenić położenia. Niech inni biją się o Paryż. Podstawa to handel. Ze Słowacją i Wschodem. Przykłady. Podkarpackie firmy współpracujące ze Wschodem. Bogate firmy. Teraz. Wcześniej nie. Stwarzają nowe miejsca pracy. Na krzesłach firmy Nowy Styl siedzą oligarchowie z Ukrainy. Cała ściana wschodnia malowana jest śnieżką. Na Dzień Kobiet wszystkie panie pachną inglotem. I zagadka. Skąd Asseco rozpoczęło ekspansję? Mamy świetne położenie i środki transgraniczne na współpracę ze Wschodem, z Unii. Mam szalony pomysł, żeby z nich skorzystać. Marnują się te pieniądze dzisiaj i jutro. I wczoraj też się zmarnowały. Kto siedzi w tej radzie? Do diaska.